Nie wiem, gdzie ja to czytał, ale mniejsza o to. Miał jeden młynarz osła, tak zmęczył robotą, iż nie wiedząc co robić, wolał sprzedać niż dobić. Woła syna wyrostka, co go w domu chował, i rzecze: żeby się nam osioł nie zmordował. W długiej drogi przeciągu zanieśmy go na drągu. Dźwiga stary i stęka, chłopiec jeszcze gorzej. Im szli dalej, im szli sporzej, tym srożej trud ich uciemiężał, tym bardziej im osieł ciężał. Gdy to spostrzegli, ludzie się zbiegli, śmiechy się wzniosły. Wzdycz to trzy osły, a ten najmniej, co na drągu. Niekontent młynarz zaciągu, rozumu się poradził, syna na osła wsadził. Aż pierwszy co napotkał, nóż się gniewać na to. Ty na ośle nie cnoto, rzekli do chłopca, a stary pieszo, więc do kijów się śpieszą. Aby ich złość nie uniosła, zsadził syna, siadł na osła. Przechodziły dziewczęta, mówi jedna do drugiej. Patrz, biedny chłopiec, jak do wysługi ten stary go używa, dziecię z pracy omdlewa. A dziad niemiłosierny w taki upał niezmierny pieszo go iść przymusza. To starego gdy wzrusza, wsadził chłopca za siebie, że dogodził potrzebie, jedzie kontent z wynalazku. Ledwo co wyjechał z lasku, znowu krzyk.
Jacy to głupi, a kto od nich osła kupi, podróżą go udręczą, ciężarem go zamęczą. Chyba skórę sprzedadzą. Nieźle oni coś radzą, rzekł młynarz, chociaż i łają. Więc z synem z osła zsiadają, aż znowu mówią przechodnie. A któż to widział? Aby wygodnie osieł szedł wolno, a młynarz za nim. Wybacz, bracie, że ciebie ganim. Każdy z ciebie śmiać się będzie, jak się nie poprawisz w błędzie. Nie, nie poprawię, rzekł młynarz. Dość przymówek. Zniosłem, chciałem wszystkim dogodzić i w tym byłem osłem. Odtąd czy kto pochwali, czy mnie będzie winił, nie będę dbał nic o to, co chcę będę czynił, co chcę będę czynił. Co rzekł, to się ziściło i dobrze mu z tym było.